Witam serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj materiał na prośbę EMIL 1951. Jak go zrobić, jak nim grać, czy ten czołg dobrze zarabia, jak on wygląda w statystykach oraz jedna fajna bitewka mistrzowska na ponad 5000 damage'u, więc zaczynajmy. A zaczniemy sobie od pancerza. Słuchajcie, jeśli nas rzuci na ósemki bądź tiery niższe, mamy tutaj pancerz na wieży. Musimy wspomnieć sobie o tym, że ósemki nas dziurawią w kadłub na zwykłych pociskach i tak samo w dolną płytę, więc to musimy chować, natomiast gramy na wieży, mamy tutaj świetne opuszczanie działa. Zobaczcie, jak ten czołg może się łamać w wielu miejscówkach, naprawdę można fajnie postrzelać, czyli każda górka jest naszym sojusznikiem. Oczywiście mamy ten garnek, gdzie można się wstrzelić, jest to niesamowity minus, jeżeli chodzi o ten czołg, ale musimy sobie powiedzieć taką jedną bardzo ważną rzecz. Jeśli nas rzuci już na dziewiątki, czołgi, które mają więcej troszeczkę penetracji, nie mówię już o dychach, bo dychy szatkują ten czołg, robi się problem. Nawet grając na wieżę, mamy tutaj no niesamowity problem, jeżeli chcemy zrobić troszeczkę damage'u. Porównajmy sobie może to jakąś dziewiątką, bo z dychami nawet nie ma sensu. Weźmy sobie Phase'a i zobaczcie, co się dzieje, jeżeli już trafiamy na dziewiątki. Zobaczcie, że wystarczy tylko 230 mm pancerza, żeby się wbić tutaj. Jeżeli zagramy poprawnie, czyli zagramy na wieżę, no to rzeczywiście, poza tym, że tutaj mamy weak spota poza garkiem, czyli same jarzmo jest u nas jakby weak spotem, no to już trzeba około 280 mm penetracji, żeby nas przebić. I dopóki dziewiątki nie załadują golda, wtedy można pograć tym czołgiem na wieżę. Tak naprawdę jest to czołg, którym gra się fajnie tylko i wyłącznie na ósemkach albo tierach niższych. Nie można użyć wieży na tierach wyższych, chyba że nie będą ładowały golda, bo dziesiątki, jeżeli mamy tutaj, no to musimy grać bardziej z tyłu tym czołgiem, a ten czołg jest stworzony do bliskiego dystansu. Dlaczego? Jeśli spojrzymy na statystyki, mamy tutaj magazynek. 360 damage'u na strzał, penetracja, zobaczcie, tylko 217 na zwykłych pociskach. To jest troszeczkę mało, ale jeżeli byśmy chcieli, a w sumie musimy często grać na goldzie, mamy tylko 242. Więc to już jest pierwsza bolączka tego czołgu, jeśli chodzi o same pociski. Co prawda są to APCR-y i jeszcze trzeba wspomnieć, że są to szybkie APCR-y, bo lecą 1350, natomiast zwykłe 1080. Trzy pociski po 360, 2,75 pomiędzy pociskami. I teraz druga największa wada tego czołgu, czyli rozrzut i czas celowania. 0,38 naprawdę sieje kalafiory, trzeba grać tym z bliska. Czas celowania też jest bardzo długi, dlatego ten czołg wymaga bliskiego kontaktu. Na wieżę wychylić się, zrobić klipa i się schować i mieć czas na przeładunek, który jest bardzo długi, bo wynosi prawie 30 sekund. Więc no tutaj z samym działem i pancerzem są niesamowite problemy. To dalej. Dalej mamy 12 stopni opuszczania działa. Tak jak już wcześniej wspomniałem, można grać w wielu miejscówkach, gdzie inne czołgi nie mogą. Jest to niesamowita depresja. Życie 1400 jest ok. Mobilność 45 wbrew pozorom nie jest taka zła. Można tym rotować, można zmieniać miejscówki. Zasięg widzenia. No to jest po prostu dramat. Dlatego tutaj na mapach otwartych, jeśli będziemy mieli dwa sloty utworzone, koniecznie trzeba wozić optykę, żeby uzyskać maksymalny zasięg widzenia. Mapy miastowe oczywiście nie trzeba, natomiast na mapach otwartych już i półotwartych trzeba zastanowić się nad optyką. Jak zrobić ten czołg? Ja osobiście lubię czołgi celne, ten czołg nie należy do nich, choć ja proponuję taki zestaw, który wyjeżdżamy, wychylamy się, żeby coś trafić na szybko, żeby za długo nie skupiać, czyli na pewno stabilizator byłby tu potrzebny, na pewno ja bym zmniejszył kółko celowania, żeby zmniejszyć ten rozrzut, żeby te pociski nie latały, żeby latały jak najlepiej. No i teraz trzecie, jeżeli mam mapy otwarte, półotwarte, to optyka, bo ten zasięg widzenia jest tragiczny. Natomiast możemy pomyśleć o fioletowej wentylacji, możemy też pomyśleć o tym. O i możemy też założyć turbinę. I takim zestawem na miastowym, że tak powiem, ja grałem, natomiast na mapach otwartych jeden slot po prostu z tych dwóch zostawiałem turbinę, a wrzucałem optykę, żeby zwiększyć ten zasięg. Jeśli chodzi o moduły, to oczywiście trzeba dorzucić tutaj racje bojowe, kawkę, żeby zmniejszyć te wszystkie jeszcze parametry z rozrzut do 0,35. I teraz załoga. Oczywiście trzeba pomalować czołg, trzeba mieć braterstwo broni. Siatka na mapy otwarte może się przydać. Naprawa oczywiście, żeby nikt nas przy wychyle nie złapał gdzieś przypadkowo na gąsce, bo nas pompuje. Zwiat, gładka jazda, strzał z biodra, rozeznanie sytuacji. Intuicja no niekoniecznie jest potrzebna, ze względu na to, że tutaj raczej większość graczy gra full gold, ze względu na to, że pociski są i szybsze, i mają troszeczkę więcej penetracji. Jeśli chodzi o ulepszenia polowe, <clears throat> proponuję je zrobić w sposób następujący. Lewa, prawa, prawa.
No i tutaj slot na turbo. Jeśli gramy na turbinie, wtedy wrzucamy sobie tutaj zwykłą turbinkę i możemy szybciej pojeździć. Natomiast jak wychodzi z zarobkami na tym czołgu? No i tutaj zaczyna się rzeczywiście dramat. Jeżeli chodzi o czołgi ciężkie, mego tieru jest on poza pierwszą trzydziestką. Słuchajcie, nawet Mauerbrecher lepiej zarabia niż EMIL 1951, ze względu na to, że jest to jeden z czołgów, który wymaga od nas grania na goldzie, a nawet użycie tego golda w rzutach na dziewiątki, dziesiątki, ten gold jest za słaby. Ta penetracja jest za słaba i dlatego też w statystykach jest on mniej więcej, może i Wam pokażę, jest on, zobaczcie, bardzo, bardzo daleko, gdzieś pierwsza dziesiątka. Natomiast <clears throat> jeśli już miałbym polecić czołg, no to BZ akurat nie można kupić, ale Renegade, T832, T77, Tornwag nawet teraz po buffie jest lepszy. 56 TP jest lepsze, więc jest duża grupa i Bisonte też, jest duża grupa czołgów, które po prostu są lepsze od tego czołgu i lepiej się gra. I pomimo, że jest on na 10. miejscu mniej więcej, jeżeli chodzi o średni damage 1350, to tak naprawdę w zarobkach ze względu na użycie tego golda, a jest on drogi, bo pocisk goldowy kosztuje 4400, <clears throat> dopiero spada ten czołg za pierwszą trzydziestkę i byłem w szoku, jak zobaczyłem, że Mauerbrecher, zobaczcie, na miejscu tam 20 którymś jest lepiej w zarobkach niż sam EMIL 1951. Więc no, słuchajcie, a Polak jest najlepszy, co ciekawe teraz w zarobkach, więc trzeba będzie też o tym pomyśleć, żeby zrobić materiał, bo fajna, fajna maszyna i najlepiej zarabia. Trzeba będzie sprawdzić, dlaczego tak dobrze zarabia. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten czołg, jak go zrobić. I teraz przejdźmy sobie do bitewki. Mapa Westfield, bardzo dobra mapa dla tego czołgu. Można tutaj wykorzystać 12 stopni opuszczania działa. Bardzo dobre losowanie. Słuchajcie, mamy tutaj tylko ósemeczki i siódemeczki. To prawda, u przeciwnika jest RHM i bardzo ważne jest wiedzieć, gdzie ten czołg się ustawił, bo on może nam bardzo zrobić kuku. Mamy tu 1520 HP i podjeżdżamy do góry. Na spokojnie wyjeżdżam na RC, żeby, jeżeli wykryję jakiegoś TDK, że można go spokojnie już mieć skupione, że można było go strzelać. Wykrywam ISA 3, wykrywam Dwulufę, Kalibana. No i tutaj nie było jak oddać strzału. Mamy Progetto 54, które ustawia się ewidentnie na nas, żeby nas kontrolować. Z drugiej strony mamy RHM-a, bardzo niebezpieczny przeciwnik dla nas, który będzie nas kontrolował z tej pozycji, dlatego chcę strzelić, natomiast Progetto ładnie wyjeżdża na nas. Na szczęście przebija nas tylko raz. No i Jesteśmy w krosie. No i to jest taka właśnie jedna z pozycji, pomimo że jest to fajna miejscówka na tej mapie i fajna mapa, to my jesteśmy w krosie między Jagdtigerem, RHM-em, a czołgami, które będą się wychylały tutaj na wieżę. A ten czołg po prostu od boku nie odbija, jego wieża jest papierowa i wszystko wchodzi. Pierwszy magazynek 2 na 3. Bitwa widać na razie jest, wszystkie czołgi fajnie się ustawiły, tam Skoda się ulewa, my mamy czołgi na zielonym, na razie co prawda przegrywamy 1-0, ale nie wygląda to źle. Ładujemy 30 sekund. I przy takich długich bitwach, jeżeli się trafią długie bitwy, możemy sobie postrzelać. Tutaj dwulufa kombinuje, my mamy przeładowany magazynek i świeci się Jagdtiger, bardzo duży czołg, bardzo fajny cel, a zobaczcie, że strzelamy z dużej odległości. Niestety Progetto nas kontruje, dlatego chciałem oddać ten drugi strzał. Progetto zapłaciło wysoką cenę, ale mi też zostało tylko 500 HP. No i mam trzeci pocisk. Progetto już się raczej nie wychyli. Dwulufa się chowa. No to Jagdtigera by przydało się skończyć. Będzie jeden tedek mniej. I wchodzi. Przy tym rozrzucie, no ten magazynek naprawdę był fajny. 3 na 3. Szkoda, że pada nam tam Polak. Fajnie by było, jakby zniknął stamtąd RHM, bo wtedy spokojnie na wieży można byłoby się wychylić i karać tutaj przeciwników, a RHM jest cały czas problemem. Na szczęście jest on wyświecony, jest dosyć mocno obity, więc może będzie okazja tutaj bardziej pograć na wieżę. Kończymy przeładunek, 27 sekund i podjeżdżamy. Emil widać, gdzie teraz gra. Szkoda, że w sumie dla nas dobrze, że gra z tamtej strony, bo tutaj byłby niewygodnym przeciwnikiem. Szukamy, o, IS-3 popełnia błąd, pierwszy strzał 341, drugi, no, uszkodzenie krytyczne, dawno jeszcze w tej bitwie nie było. No i kończymy ISA.
There are 2 kills.
Chciał zmienić pozycję, ale akurat byliśmy przeładowani i gracz sobie nie pograł. 2300 damage'u, HP-kowo no ponad 1000 w plecy. Emil tutaj, zobaczcie, strasznie agresywnie gra. Podjechał. Dobrze, że był tutaj light, bo mógłby nas zaskoczyć od boku i mógłby nas mocno strzelać. Dobrze, że mam plecy. Mamy Skorpiona, mamy T-103, czyli mocne, mocne te deki z mocnym uderzeniem. My natomiast wychylamy się na Emila raz. Prowokujemy, żeby patrzał się w naszą stronę. Drugi strzał. Dzięki temu light może go obijać. No a teraz odwraca się na lighta, a my robimy sobie trzecią pestkę. 2 na 3, 3000 damage. Zobaczcie, T34-2, nie ma depresji działa. Wyjechał, bo chciał dać jeden strzał w Skorpiona. Płynął. Tak nie wolno robić. Tutaj Troszeczkę mocniej się wystawiamy, mogą nas złapać na gąsce i mogą nas pompować do zera, szczególnie że TD-ków jest tu dużo. Co ciekawe, zobaczcie, gdzie ustawił się TS5 na pozycji B6, czyli nie ma wrzuty w nas tutaj, jeżeli będziemy grali tu na wieżę, tylko trzeba się obawiać RHM-a. Emil już mocno też obity, a my szukamy następnego przeciwnika. Zobaczcie, TS5 podjechał jednak tu bliziutko, 370. Jedzie Kaliban, jeszcze z pożarem. No i zobaczcie, 3 na 3 z pożarem, 4200, no bardzo, bardzo fajny magazynek. HP-kowo równo, w lufach co prawda 2 na minus, pada nam zielone. Przed tym ładowaniem zielone jeszcze było ok, teraz już go nie ma. Tutaj nam pada następna maszyna, Skorpion i zaczyna to wyglądać nieciekawie. Cisną na czacie po naszych lightach, no rzeczywiście chyba nie zagrały za dobrze. Trzeba zrobić tu różnicę, pokończyć czołgi. Kończymy jednego, Progetto się odbija. Zobaczcie, ja gram odpowiednio.
Already 3 kills.
Bulufa za 355, no i jakbyśmy skończyli Progetto, to by było elegancko. Tu Kaliban jeszcze podjeżdża, musimy uważać. Progetto jest nie trafiliśmy, Progetto natomiast nas przebiło. Ten rozrzut jest duży, jeżeli chcemy strzelać tak bezpośrednio, bez skupienia, no to jest bardzo ciężko. Natomiast nasi ładnie tutaj dociskają. Ja ładuję, zmieniam flankę z tego względu, że od środka mogą tutaj wjechać czołgi, więc muszę się przestawić, żeby mieć lepsze bicie. Ładuję długo. Ja mogę zrobić różnicę, ale muszę być schowany, bo teraz naprawdę jestem na strzał dla każdego czołgu, nawet dla LCK. K2 tu ładnie zagrało. No i około wygrywamy, w lufa wygrywamy. Trzeba teraz znaleźć medy i znaleźć lighta. Light tutaj te 103 ładnie zrotowało. 4600. Ciekawe, czy jeszcze uda się zrobić jakiegoś klipa. UDS, te 122 jest na fullu, UDS jest na fullu, więc jeszcze jest trochę tych hapeków do zrobienia. 122. <clears throat> Może nas skończy, więc trzeba grać ostrożnie. Szczerze mówiąc, przeciwnik mógłby to jeszcze ugrać. Zobaczcie, 2300 do 1600.
Pada light, bardzo dobra informacja. My możemy sobie teraz na spokojnie podjechać. Pytanie, co robi 122? No i jeszcze jest ten udesik. 122 rotuje. No i mamy fajne bicie, nie trafiono w pancerz. Drugi już taki strzał w tej bitwie, czy trzeci. Teraz 413, fajne losowanie. 352, mamy 5400 damage'u. Pada UD, zostało tylko 122 na ogryzku. Raczej już nie zdążymy przeładować. Więc pokażę Wam teraz screeny końcowe, ile zarobiliśmy, grając na goldzie, grając na racjach. Oczywiście MK, wynik powyżej 5000 na tym czołgu, no to już nam daje gwarantowaną MK. Dziękuję bardzo za materiał. Ja i do następnego.